To gdzie się wybierasz, że tyle laseczek, co? Panie.
Oczy w górę, ona próbuje nas ominąć.
Nie. Nikogo nie próbuję ominąć. O! Mamy. Mamy to. Wiesz co, może mówiłeś, tylko zapomniałem.
Chwilę.
Cypr, no, no,
Porozmawiajmy.
no. No, no.
To może być pomocne.
Cypr. No tak, no tak.
Poczekaj. Czy mógłbym się do ciebie odezwać?
Nie, nie możesz, nie pozwalam ci. No tak to tutaj później jest, nie? Dobra.
To zaszczyt. Ja... Święta Wszechmatko.
Imprezowe miejsce?
W porządku?
Nice. <laughs>
Trzeba ci czegoś?
Tak. Widzieliśmy, jak pozbyłaś się tych bandytów z obozu. Dziękujemy. Oni nas okradali. Ganiali po nocy, wyśmiewali. Myśmy są wyrzutki, nie woje. Prawie bezbronni.
Skąd pochodzisz?
Skąd przybywacie?
Część z nas przemierza świętą ziemię od lat. Ja natomiast... Moja wioska została spalona podczas krwawych łowów. Wiesz, strasznie żałuję, że ich wtedy nie obroniłem, ale byłem wyrzutkiem, zanim przyszli tutaj Kardża.
Tarcza. Dobra, jesteście razem?
W jaki sposób się tu znaleźliście?
Dziwi cię, że rozmawiamy, chociaż prawo tego zabrania. Widzisz, nie mamy innego wyjścia. Tutaj, poza obręczą, sami.
Nie osądzałam was. Sama byłam wyrzutkiem.
Wybacz mi. Słusznie pytasz. To ja ich do tego przekonałem. Powiedziałem innym, że zostaliśmy tylko wygnani, a nie skazani na śmierć.
Mądre podejście.
Czemu jesteś wyrzutkiem?
Jak zostałeś wyrzutkiem?
Byłem głupi. Nie robiłem tego, co mi kazano. Unikałem polowania przy każdej nadarzającej się okazji.
No, to ja wiem, czy byłeś głupi?
Kłóciłem się z rodziną non-stop. Wdawałem się w bójki. Ale kiedyś coś poszło nie tak. Miałem szczęście, a on go nie miał. Zginął. Nikt nie widział, co się tam wydarzyło. Zasłużyłem sobie na to wygnanie.
Nie wyglądasz na tego, kogo opisujesz.
Mam nadzieję.
No dobrze, żegnaj.
Wszyscy jesteśmy wyrzutkami. Możemy przetrwać tylko trzymając się razem. Ten obóz może nam teraz służyć jako dom. Pozwolisz nam zostać, nawet jeśli przez to prawa naszego plemienia są łamane?
Jasne, oczywiście.
Nie ma problemu.
Kamień spadł mi z serca. Jesteś dla nas inspiracją.
Muzą.
Dziękujemy.
<laughs> Dziękuję. Dziękuję, dziękuję również. Elegancko. Dobra, czym tu mamy? To jest obóz. Żeby pomówić z Nilem. Dobra. No, zdrowie dzieci to taki chyba jeden z większych plusów, nie? Zawsze jak się jedzie.
Powiedziałam, że spotkam się z Varlem i Soną przy Czerwonych Echach.
Dobrze, że przyszłaś.
Naprawdę? Czemu?
Wspólne zainteresowania. Nazywam się Nil. Patrz tam, widzisz skały? Pod nimi mają obóz bandyci. Wystarczy poruszyć kamienie i wypełzną stamtąd. Niczym robale.
Niczym robaki.
Zbóje. Po co tu przyszli?
Nora mają kłopoty. Plotki są szybkie jak wiatr. Bez wojów strzegących granic zabójcy je przekraczają dla sportu. Mój partner i ja tropimy gnojków od dawna. Dobry tropiciel, ale zostawił mnie samego. Rozmawialiśmy już na ten temat. Ale rozumiem, za długo już palce rwały się do łuku. A może popracujemy razem? Zabijemy ich?
Kim jesteś?
No nie wiem, nie mam powodów, by ci ufać.
Zaufanie to rzadki skarb, prawda?
Oj.
Jestem tylko podróżnym. Z łukiem, myślami o stanie tych ziem i zaginionym partnerze.
Nie wiem, czy w tobie cokolwiek jest tylko.
<laughs>
Powiem to inaczej. Jesteś bandytą?
Pewnie, że nie.
A ty?
Więc nie musisz się mnie bać.
No właśnie, no właśnie. W porządku, w porządku.
W porządku. Ktoś musi ich powstrzymać.
Tak zrobimy. Powstrzymamy ich przed wszystkim. Prócz chwili krzyku. Prowadź zatem, dziewczę. Chętnie zobaczę, do czego jesteś zdolna.
Ale my już to zrobiliśmy, nie?
To alarm. Niech pohałasują, to będzie ich więcej. Taka premia. A jak jesteś herosem, co lubi dokładki, to są jeszcze jeńcy. Miłe uczucie, co nie?
Tak jest.
Zatrzymaj je jeszcze przez jeden oddech i wypuść.
Ach, nie wiem, gdzie twój partner.
Zabili go. Nie dziwi mnie to wcale. Był zbyt pewny siebie po tym, jak pociął ostatni obóz bandytów.
Albo wrobiłeś nas.
Myślałem, że mamy umowę. Traktujemy zabijanie jako formę wyzwania. Ale nieważne. W dziczy nie ma nic strasznego, tylko ja i mój głos naszych zębów.
Mhm.
Twój łuk ma imię?
Twój nie ma?
Bandyci coś ci zrobili?
Robią coś wszystkim. Żyją podle, więc muszą i podle umierać.
Więc polujesz, by pomóc innym.
Nie.
Nie, nie. Dla sportu. Nie mogę już czekać na wojnę. Życie jest za krótkie, a dreszcz śmierci zbyt mocny. Jak zabijesz kogoś z plemienia, będzie kara. Upoluj dzika, marudzą, że mięso marnujesz. A bandyta, oni są źli, chętni do bitki i nikt nie marudzi, jak zginą.
<laughs> To dla większego... Dobra.
Cóż, robisz dobre rzeczy z niezbyt dobrych pobudek.
Robię to, co kocham. Widzisz w tym coś złego?
Nie jesteś wędrowcem. Ta zbroja była robiona na miarę. No i widać, jak trzymasz łuk.
Jestem zatroskanym podróżnikiem.
No, no, jasne.
Byłem żołnierzem. I to zanim nawet wybuchła jakakolwiek wojna. Gdzie grot strzały mija zbroję i skórę, tam moje miejsce. Dlatego jestem wiecznym poszukiwaczem. To jak powrót do domu.
Myślałeś kiedyś o polowaniu na maszyny?
To jak połóż do...
One nie mają tego błysku w oku.
Nie mają tego wokół, dobrze.
Załatwione.
Tu? Niestety tak. Ale nasz świat jest w ruinie, a bandyci wręcz uwielbiają ruiny. Nie możesz pozwolić, żeby tak się panoszyli. Jeszcze się spotkamy.
Oj tak, na pewno.
Może, jeśli inaczej się nie da.
Jak na siebie wpadniemy, nie będzie problemu.
No mam nadzieję, że nie będzie problemu. Neil, jak będzie problem, strzała między oczy i do widzenia. Tego jest za wiele. 4 punkty umiejętności mamy, okej, okej. Pewne oko. O. Spoko. Spoko.
W sumie to wytwarzanie. Co my tu mamy w ogóle? Do dźwigu, amunicja, potykacza. No i cyk. O! I znaleźliśmy ten antyczny kubek. Tutaj. Pięknie. Czyli ten kubek jest gdzieś tutaj po prostu, nie? Tylko musimy go znaleźć. To jest do znalezienia po prostu. Okej. Zarobiliście. No, ale mówię. Muszę sobie zaplanować, kurde. Jakiś urlopen.
To zaspokoi głód na pewien czas.
Zwłaszcza jak teraz dają dofinansowanie do urlopu. To trzeba skorzystać. 500 zeta nie chodzi sobie piechotą. Tam są dwie te rzeczy. Dobrze, dobrze.
Zabiorę to ze sobą.
Nice. Dobra.
Pożywne.
Tu, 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 tu.
O, nice. Tym, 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 tym.
Później to wytrząsnę.
Yes. Później wytrząśniemy nasze dzwony. Czy cokolwiek. Chciałeś wytrząsnąć, Aloy. O. Nice. Mamy to. Tu jest jeszcze jakaś widokówka. Od razu możemy się przejść. O, tu jest na górze samej. O. O. No to jest tam aż. O kurde. Dobra, czy tu idzie jakoś wejść? Oh shit, on tu wszedł. Aaaa! Oh shit.
O ty kurde, kanale jedno. Ja ci dam. Uff. Aha, zes, niezły. Yellow. O, nie mam tych.
No to wracamy do poważnych spraw.
Naprawdę to poważnych spraw wracamy? No, ja nie widziałem. Aż takie poważne? No dobra. Musimy tu jakoś wejść. Znaczy, tu jest jakieś wejście, nie? O, pada nieźle. O kurde. Chyba jeszcze nie możemy wejść, nie? Moim zdaniem. Dobra. Ale zobaczmy, jak sobie to poszukamy.
Smakowite.
Smakowita.
Tu jest lis. O.
I jedna z tych.
I jedne z tych. O, tu coś jest. To jest Aloy. Pięknie, mamy kubeczek.
Szukają mnie.
Pięknie. To jest skrytka z zapasami jeszcze. W sumie to może czemu nie? Jak już tak mamy, no to spadaj mi tutaj, kuniu.
Ach, tego potrzebuję. A oto i szlak. Powinny gdzieś tu być skrytki ze śniwierzbą.
A, to nam mówi, że tutaj, tak? Bardziej już. Tłuste mięsko, mięsko dziczka.
Może na tym szlaku będą skrytki ze śniwierzbą.
O.
Nie ma śniwierzby, tylko kilka okruchów.
Dobra. Śnibieży nie ma. Parę okruchów mamy. Siema. Nice. Gdzie? Tu. 100 parę. 100 parę. 30 parę. A, to tutaj jest. O. O.
Sprawdzę, czy na tym szlaku nie ma skrytek ze śniwierzbą. Dziwne. Wygląda na to, że ktoś sprzątnął całą śniwierzbę, a zostawił okruchy.
No właśnie. A zostawił okruchy.
Wioska Nora, na wyżynach.
Jesteś.
Przeszukałam już skrytki. Znalazłam tylko okruchy.
To dziwne. Kto wziąłby śniwierzbę? Możliwe, że Jan ma zapas. Zapytaj, jeśli go znajdziesz.
Jasne.
Mówisz, że Jan może mieć śniwierzbę?
Tak.
Śniewierzba.
Jest odludkiem, ale pomaga przygotowując leki dla plemienia. Niestety mieszka na zachód od korony matki, a maszyny tam są kłopotliwe.
Maszyny?
Kłopotliwe.
Jakie?
Złomiarze i piłozęby. Niebezpieczne.
Niebezpieczne, no dobrze.
To ja sobie pójdę.
Na razie.
Niedobrze. Gdzie my tu mamy? O, to nam mówi, że aż tam. O kurde. O kurde. Dobra, to co my mamy za misyjki? 12, 7. No to by się przydało zrobić, nie? Bo mamy 14 aktualnie. No to jakiś low level.
Klękam przed tobą uniżony.
A ja nie.
Proszę o siłę i zrozumienie.
O, indoor.
Zachowam to na później.
Indoor mi pod nogi podszedł. Jel. Papu jest. Tu. O, tu jest punkt zapisu. O. Nice. No, bo to jest to. Dobrze, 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 dobrze. No i teraz w górę. Teraz w górę tutaj powinno być gites.
Dobrze. Co my tu mamy na górze? Złomiarz.
Słońce chyli się ku zachodowi. Muszę uważać.
Pięknie.
Prosto w cel.